Godzina 7 rano, mgliście, ale przejrzyście. Witam się z Wami w środę. Witajcie, moi drodzy. Miał być dzisiaj vlog, ale zaczęłam mgliście, ale przejrzyście dzisiejszy dzień. Jednak pogoda pokrzyżowała mi plany i z dzisiejszego vloga nici, ponieważ będąc w mieście przemokłam, także nie miałam na sobie nawet centymetra suchego ubrania i po prostu nie dało rady nic nagrywać. Dlatego postanowiłam dzisiaj przyjść do Was z denkiem. Było to nieplanowane, niezamierzone, ale tak czasami bywa. I cóż, nie przedłużając, zaczynamy dzisiejsze denko. Pierwszą rzeczą będą płatki kosmetyczne, miękkie, delikatne, 120 sztuk Carrefour. Nie rozwarstwiały się te płatki, bardzo fajne, nie pozostawiały tych włókien na twarzy, także godne polecenia. Kolejną rzeczą będzie dezodorant Nivea Black and White Invisible i powiem Wam, że bardzo dobry dezodorant. Bardzo dobry dezodorant, ale trzeba uważać na ubraniu, ponieważ potrafi zostawić ślady. Ale ogólnie dezodorant jak najbardziej na tak i na plus. Tutaj mamy szampon pielęgnujący Natei. Włosy normalne, przetłuszczające się. Również już u mnie któreś opakowanie i powiem Wam, że szampon się sprawdza. Bardzo ładnie pachnie. My tutaj mamy ziołowy kompleks, połączenie ekstraktów m.in. z rozmarynu, melisy, dziurawca, chmielu, jałowca, kiełków, pszenicy oraz bergamotki. Także naprawdę bardzo fajny, godny polecenia. Kolejny szampon to będzie Garnier Fructis, przeciwłupieżowy szampon wzmacniający 2 w 1. Do włosów normalnych, natychmiastowe działanie, działa przeciw nawrotom łupieżu i rzeczywiście ja już mam też któreś opakowanie. Osoby, które mnie oglądają, wiedzą, że jest to kolejna rzecz, którą pokazuję i podejrzewam, że to będzie produkt w ulubieńcach, bo już kolejne mam też opakowanie kupione. Następną rzeczą będzie, słuchajcie, tak sobie tutaj wyjmę, będzie maseczka bąbelkująca. Była to maseczka, którą dostałam w prezencie, którą wygrałam Na kanale Neska u Agnieszki. Bardzo fajna, na czarnej tkaninie maseczka, fajnie bąbelkowała. Chociaż ja, jeżeli chodzi o maseczki bąbelkowe, wolę takie, wiecie, nakładanie, jak jest nakładana na twarz, ponieważ przez tkaninę mało co jest takich doznań. Ale ogólnie maseczka bardzo fajna, polecam. Kolejną rzeczą oczywiście Ziaja, maska nawilżająca z glinką zieloną, skóra sucha i normalna. Tego produktu chyba, nie wiem jak to pokazać w tym świetle, bo tak średnio może być widać. Oczywiście tego produktu mogłabym nie pokazywać i nie zachwalać, ponieważ u mnie też już jest któreś opakowanie. Markę Ziaję wychwalam, ponieważ u mnie te maseczki się wszystkie z Ziai super sprawdzają. Co tutaj mamy następne? Następny jest to puder do kąpieli, słuchajcie, o zapachu kokosa i wanilii z olejkiem kokosowym z Rossmanna, z Isany. Bardzo fajny, bardzo fajny produkt, powiem Wam. Nie wysuszał ten puder skóry, chociaż powiem Wam, że szybko ulotnił się jego zapach. Także tu taki jedyny byłby minus, ale jeżeli chodzi, co on tutaj miał? Skóra gładka i odprężona. Aha, czyli przyjemna w dotyku. Rzeczywiście, o, nawet jeszcze się uniósł. Widzicie? Nie wiem, czy to będzie widać. O, jak się unosi. Zapach ogólnie rewelacyjny, tylko że właśnie jak już było wsypane do wody, to on szybko się ulotnił. A szkoda, bo bardzo przyjemny zapach. Mamy tutaj maseczkę Sweet Mask, bąbelkująca maseczka do twarzy, regenerująca i jest tutaj pomarańcza z czekoladą, sucha cera i mieszana. Była to właśnie ta maseczka taka, którą się nakładało. Maseczka bardzo ładnie pachniała. Oczywiście działała kojąco, fajnie zregenerowała, ale minus jedyny taki, że tego produktu w środku było bardzo mało. To taki minusik, jeżeli chodzi o właśnie o tą maseczkę. Tutaj mamy maskę na tkaninie z aloesem, głęboko nawilżona i odświeżona skóra. Jest to ta maseczka z Cien w płachcie. Bardzo przyjemna, jest to do każdego typu skóry. Tolerancja przez skórę potwierdzona dermatologicznie, odpowiednia dla wegan, także maseczka bardzo fajna, polecam oczywiście. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to zaraz Wam powiem, pewnie będzie też jeszcze jedna maseczka. Tutaj jest ta maseczka z Bebeauty z Biedronki, ta z miodem. Ojejciu. I tak jak tutaj już jest napisane, nie, ponieważ mnie ona piekła. Ja miałam gdzieś oczywiście zapach miodu, skórki cytrynowej rewelacyjny, ale niestety produkt u mnie na nie. I drugi raz już tego nie kupię, chyba że się zapomnę. Kolejną rzeczą będzie to balsam do ust. Balsam, słuchajcie, a tutaj tak nic nie będzie widać, ale jest to Oeparol Everyday. Taki balsam. Ja już mam też któreś opakowanie, to akurat dostałam w prezencie. Fajny, taka wiecie, zwykły glicerynowy taki balsam do ust, ale naprawdę super nawilżał usta, także bardzo, bardzo fajny produkt. Ojejciu. Kolejny mamy peeling do ciała Tutti Frutti z Farmony i tutaj mamy brzoskwinie i mango. Bardzo fajny peeling, fajny taki dosyć nawet gruboziarnisty. No niby są drobinki, aha, drobinki, ale on taki, może nie był tak bardzo mocno, chociaż ja dosyć dużo go dawałam, więc wiecie, ale zapach mango i brzoskwini obłędny, także jeżeli ktoś jeszcze nie miał, to warto, warto, moi drodzy. I jeszcze może jedną rzecz wezmę. Jeżeli chodzi o te plastry do nosa, plastry na nos, ultra oczyszczające, odblokowanie porów, oczyszczanie przeciw zaskórnikom. To jest to, co testowałam, jeżeli nie zapomnę, to gdzieś tam Wam u góry wkleję, żebyście mogli się cofnąć do recenzji tychże płatków, plastrów, przepraszam. Dla mnie bez szału, były tutaj 4 sztuki, ale bez rewelacji, a jak będziecie mieli możliwość właśnie cofnięcia się do testu, który był pokazany, <laughs> miałam w początkowej fazie problem z założeniem tych plastrów. Niby człowiek czyta, ale wiecie, zawsze gdzieś tam się zakręci, także ja ich drugi raz nie kupię. Miałam je w którymś z pudełek, już teraz nie pamiętam w którym, w każdym bądź razie dla mnie produkt nijaki. I aby, moi drodzy, już nie przedłużać, ponieważ jeszcze trochę produktów mi zostało, ale zostawię je sobie na taką czarną godzinę.
Zmykam też może dzisiaj albo jutro ogarnąć pazury, ponieważ lakier już mi się zaczyna, niestety zaczyna odpryskiwać. Chociaż powiem Wam, to jest ten lakier z Douglasa, który miałam w zeszłym roku w kalendarzu adwentowym, taki śliwkowy i on co najmniej 4 dni to jest takie, wiecie, nawet jeżeli co chwilę myję, kilka razy dziennie myję naczynia, czy myję ogólnie ręce, nie ma problemu, 4 dni wytrzymuje, także jest naprawdę bez żadnych później, wiecie, jakichś tam jeszcze odżywki, nie odżywki, tylko jakiegoś utrwalenia tego lakieru i tak dalej. Nic na to już, na to jak nic nie położymy, lakier powinien się bynajmniej utrzymać do 4 dni. Bynajmniej ten, ponieważ te dwa poprzednie, które mam, to one chyba troszeczkę szybciej kończą swoją żywotność, ale tak niestety bywa. Ja dopijam, słuchajcie, moją kawkę. Jeszcze tylko chciałam nadmienić kolejny dzień dziennika coachingowego dzisiaj u mnie już zaliczony i jest to dzień, Wam zaraz powiem, dzisiaj jest 13 i Twoje aktualne cele. Wczoraj były afirmacje, a jutro będę podawała, za co jestem wdzięczna. Mniej więcej to wygląda w ten sposób, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć. Nie wiem, czy to będzie też coś widać, czy nie. W każdym bądź razie jest to już mój trzeci tom i jeżeli ktoś ma możliwość zakupu, to gorąco polecam, ponieważ można go zacząć w dowolnym dniu. Nie jest powiedziane, że trzeba 1 stycznia. Ja, jak wiecie, nie zaczęłam, ja zaczęłam chyba w kwietniu, chyba jakoś tak, jeżeli się nie mylę. Także w każdej chwili można... Spadło. Czyli to znak, że kończymy, moi drodzy. Ja oczywiście gorąco zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie mikołajkowym. I oczywiście dziękuję, moi drodzy, za kolejne subskrypcje, dziękuję za łapki w górę, za te łapki w dół również, bo podejrzewam, że zanim na dobre filmik będzie na kanale, to już ta łapka się pojawi, ale takie życie widocznie nasi ulubieńcy, tak jak to dzisiaj mówiła, znaczy może nie dzisiaj, Mika Dominika odnośnie łapek w dół, że zdążyła wstawić filmik i za chwileczkę były 4 łapki w dół i był komentarz, dlaczego tak dużo tych łapek jest w dół. Także tak jak Ci napisałam, Dominiko, w komentarzu, no nic dodać, nic ująć, ja już nie będę się na ten temat rozgadywała. Dziękuję serdecznie Wam za oglądanie i widzimy się być może już jutro we vlogu. Trzymajcie kciuki, aby pogoda nie pokrzyżowała znowu planów, ponieważ muszę dobrać jeszcze rzeczy do tego konkursu mikołajkowego. No, pozdrawiam serdecznie i widzimy się już jutro.